Witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. Proszę Państwa, no, dymka bardzo duża, cebule ładne, szczypior kończy wegetację. Zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. Proszę zobaczyć, ale szczypior jeszcze w miarę zdrowy. Jest oczywiście coś tam tego szczypioru już uschniętego, ale to jest naprawdę niewielki procent. Wydaje mi się, że jeszcze należałoby wykonać jakiś zabieg na mączniaka rzekomego, żeby tutaj nie było jakichś tam większych problemów. Kontynuując to, co mamy, to mamy Orondis Plus, Zorwegendavia, Infinito, tak, w zależności od tego, czym ktoś tam jeszcze pryskał, ewentualnie preparaty typu ochłodziło się, typu Skorpion, typu Amistar, ponieważ tutaj mączniaka nie ma, więc nie ma większego problemu, a one będą też wpływały na tą zgniliznę szyjki. Nigdy nie było pryskane, natomiast poleciłbym w tym momencie, żeby ta cebula się lepiej przechowywała, preparat Nanomi, srebro, ewentualnie dodanie do ochrony preparatów zawierających mikrocząsteczki miedzi, czyli Ion Blue, żeby jeszcze, że tak powiem, tą cebulę ochronić od wewnątrz przed chorobami. Oczywiście, proszę Państwa, trzeba dodać jeszcze, ponieważ ten szczypior jest zielony, jeszcze raz pewnie ta plantacja powinna być podlana. Wielkie upały się skończyły, więc tutaj nie ma większego problemu. Gleba jeszcze jest pod spodem wilgotna. Natomiast myślę o tym, żeby jeden czy dwa zabiegi jeszcze zrobić nawozami o dużej zawartości potasu, a niewielkiej zawartości azotu, typu kristalon pomarańczowy czy brązowy, żeby po prostu jeszcze tą cebulę dobić, żeby te łuski były bardziej ścisłe, żeby ją wypotasować, żeby ona też lepiej potem leżała. Zapraszam do oglądania następnych filmów z pól, gdzie uprawiamy warzywa gruntowe i myślę, że jeszcze na tej plantacji się zaraz przynajmniej spotkamy, ewentualnie potem po wykopaniu też pokażę Państwu, jak to wygląda. Witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. Praktycznie już do kopania, zaraz Państwo zobaczycie, jak to wygląda. Proszę Państwa, mieliśmy kilka dni upalnych, co spowodowało praktycznie całkowite zaschnięcie, prawie całkowite zaschnięcie szczypioru.
Teraz akurat pada, no ale to już nie ma większego znaczenia. Większość szczypioru jest sucha. Tak to niestety wygląda. Plantacja tylko i wyłącznie do kopania. Pewnie jak przestanie padać, troszeczkę obecnie producent to wykopie. Tak naprawdę już nie ma sensu tutaj nic zrobić, tak? Bo za dużo szczypioru jest suchego, podeschniętego. Także tylko i wyłącznie wykopać, zebrać. Chociaż tutaj troszeczkę więcej tego szczypioru jest zielonego, troszeczkę lepsza ziemia. Ewentualnie można byłoby jakiś zabieg wykonać, ale myślę, że to nie ma już po prostu sensu, tak? Jedyne zalecenie: kopanie, podeschnięcie szczypioru, zbiór i to wszystko. Zapraszam do oglądania innych filmów z uprawy warzyw gruntowych. No na tej plantacji pewnie jeszcze zaraz się spotkamy, jak będzie wykopane, jak będą wałki, żeby Państwu pokazać, jak to wygląda. Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja cebuli z dymki jest już częściowo wykopana, tak jak mówiłem w zeszłym tygodniu, że producent będzie kopał. Tak to wygląda. W zależności od tego, jaka tam była gęstość, wałki są różnej grubości, ale cebula naprawdę gruba. Plon zapowiada się, że będzie w miarę dobry. Tak to wygląda, proszę zobaczyć. Cebula no, w rozmiarze bardzo, bardzo grubym. Trudno powiedzieć mi, jaki będzie plon, nie rozmawiałem z producentem, ale wydaje się, że będzie plon bardzo ładny. Ostatni film z tej plantacji, tak jak już też mówiłem wcześniej, ale zapraszam do oglądania innych filmów z plantacji warzyw gruntowych.